Posłowie Platformy Obywatelskiej ponownie złożyli do laski marszałkowskiej projekt ustawy o powiecie metropolitalnym. Złożony projekt dotyczy nie tylko aglomeracji śląskiej, ale także innych miast.
Platforma Obywatelska będzie tą partią, która będzie po raz pierwszy w historii parlamentu nad tą ustawą już procedowała. Także będziemy mogli się dowiedzieć w sposób już jednoznaczny, oficjalny, jakie są stanowiska poszczególnych klubów dotyczące tej, tej ustawy.
Jeżeli doprowadzimy skutecznie do powstania aglomeracji górnośląskiej, do metropolii śląskiej, czy jeszcze jak inaczej ją nazwać, to wtedy konkurencyjność gospodarcza i każda inna, i społeczna, i kulturowa naszego województwa znacząco wzrośnie.
W naszej ustawie bardzo rozszerzyliśmy formy współpracy komunalnej. Otóż powiat metropolitalny będzie mógł tworzyć, zawierać związki, porozumienia i, i zakładać stowarzyszenia nie tylko z, nie tylko z gmi-, nie, nie tylko z powiatami, ale także z gminami. W związku z czym zakładamy, że powiat metropolitalny tutaj będzie pewnego rodzaju następcą prawnym miast na prawach powiatu, które w tym momencie tworzą K Z K G O P. W związku z czym z całą pewnością powiat metropolitalny powinien być silnym liderem organizacji transportu zbiorowego w, w aglomeracji, natomiast nie oznacza to z automatu likwidacji K Z K G O P, dlatego że nie chcielibyśmy doprowadzić do sytuacji, w której te miasta, które nie wchodzą w skład metropolii, nagle zostaną bez operatora transportu zbiorowego. Zakładamy, że, zakładamy, że tak czy inaczej powiat metropolitalny będzie, powiat metropolitalny będzie pewnym jądrem obszaru metropolitalnego, natomiast będzie oddziaływał na zewnątrz, między innymi poprzez tworzenie związków, porozumień i dzięki temu będzie w stanie rozwiązywać problemy również sąsiadujących gmin i powiatów.
O tworzeniu powiatów metropolitalnych miałaby decydować Rada Ministrów. O chęci przystąpienia do powiatu metropolitalnego mają wypowiedzieć się również mieszkańcy.
Takie konsultacje mogą przyjąć różne formy, natomiast powinny być wcześniej przeprowadzone. Jestem przekonany, że na Śląsku, gdzie e, mam wrażenie, że świadomość potrzeby współintegracji w ramach obszaru metropolitalnego jest tak duża, jestem przekonany, że, e, że takie konsultacje wypadły pomyślnie dla tworzenia przyszłej metropolii.
My też jako politycy jesteśmy zobowiązani do konsultowania. Nic nie powinno się zrobić wbrew oczekiwaniom mieszkańców. No jeżeli będzie ogromny sprzeciw, no to oczywiście aglomeracja nie powstanie lub powstanie w nieco innym kształcie niż dzisiaj sobie wyobrażamy.
W tej kadencji otrzymywaliśmy wiele deklaracji ze strony Polskiego Stronnictwa Ludowego, że są zainteresowani tworzeniem nowych rozwiązań dla, dla powiatów metropolitalnych. Chciałbym również przypomnieć liczne wypowiedzi liderów różnych partii politycznych dotyczących właśnie metropolii. No, między innymi liderzy S L D mówili o tym, że jeżeli będzie, że, że są w stanie poprzeć powstającą metropolię wtedy, kiedy będzie zgoda na to społeczności lokalnych, samorządów. Otóż droga powoływania metropolii, którą przyjęliśmy, jest drogą, która umożliwia takie rozwiązania, która umożliwia szerokie konsultacje społeczne, w, jeżeli chodzi o powstawanie metropolii, dlatego że rozporządzenie Rady Ministrów będzie wydawane albo na wniosek Rady Ministrów, albo na wniosek Rady, albo z inicjatywy Rady Ministrów, albo na wniosek zainteresowanych jednostek samorządu, samorządu terytorialnego i w każdym przypadku będzie poprzedzone konsultacjami społecznymi. W związku z czym uważamy, że te warunki brzegowe związane z ewentualnym poparciem lewicy dla naszego projektu również zostały, zostały spełnione. Natomiast oczywiście będziemy oczekiwali w pierwszym czytaniu deklaracji ze strony liderów różnych środowisk parlamentarnych po to, żeby rzeczywiście już przekonać się, na ile są zainteresowani budową metropolii w naszym regionie, ale również w innych regionach Polski.
Póki co prezydenci miast, takich jak na przykład Jaworzno, są sceptycznie nastawieni.
Co do protestów prezydentów, to, że ta decyzja, że sama ustawa nie tworzy aglomeracji jeszcze, a dopiero ten proces oddolny lub odgórny poprzez cały system konsultacji ma doprowadzić do wyłonienia potencjalnej aglomeracji, no powoduje, że, że no tego, na tym etapie tego protestu nie powinno być, ale serdecznie zapraszamy do współpracy, tak by prace przebiegały w, w, w dobrym tempie i przede wszystkim, żeby ta ustawa była jak najlepsza dla wszystkich zainteresowanych. Jestem przekonany, że prezydenci się do tego włączą. No tak jak Marek powiedział, kilku to uczyniło i, i też z życzliwym zainteresowaniem przyglądają się naszym pracom.
Na dziś ważne jest to, że pod obrady trafi konkretny projekt, nad którym można dyskutować.
Uchwalenie samej ustawy to nie będzie powstanie metropolii, to będzie stworzenie możliwości do, do powstania tych metropolii, tych powiatów metropolitalnych w, w przyszłości. Natomiast następnie rząd przez konsultacje, myślę głównie z prezydentami, a prezydentami, prezydenci z mieszkańcami, zadecyduje jakby o kształcie tego nowego organizmu samorządowego.
Projekt ustawy przedstawił poseł Marek Wójcik. Wyjaśnił, że po konsultacjach ostatniego projektu między innymi z kancelariami prezydenta i premiera, a także samorządowcami z regionu, wprowadzono do niego poprawki.
Poprawki, które nanieśliśmy, naszym zdaniem są takimi poprawki, poprawkami kompromisowymi. Otóż najważniejsza z nich, i którą znajdziecie Państwo w tekście jako pierwszą, to jest sposób tworzenia powiatu.
Otóż powiaty metropolitalne będą tworzone rozporządzeniem Rady Ministrów, w związku z czym powiat metropolitalny będzie mógł być utworzony na terenie aglomeracji górnośląskiej. Uważamy, że aglomeracja jest gotowa do tego. Natomiast w przyszłości również powiaty metropolitalne będą mogły być tworzone takimi rozporządzeniami również w innych częściach Polski. Ta uniwersalność modelu, który przygotowaliśmy, naszym zdaniem jest dużą zaletą naszej ustawy. Kolejne zmiany, które wprowadziliśmy, które Państwo również znajdziecie w tekście, to jest kwestia doprecyzowania zadań. Prezydenci śląskich miast wskazywali nam na to, że powinniśmy doprecyzować kwestie związane z planowaniem i zagospodarowaniem przestrzennym. To się stało, jak również kwestie związane z drogami, które będą przekazane do zarządzania powiatowi metropolitalnemu. Kolejne zmiany, które udało nam się wprowadzić do projektu, to są, to jest wynegocjowanie, znaczy w naszym przekonaniu to też jest gest w kierunku prezydentów miast, to jest poszerzenie Rady Powiatu Metropolitalnego. Chcieliśmy, aby ten organ był naprawdę niewielki. Teraz z dziewięciu zwiększyliśmy skład, propozycję liczebności tego organu do piętnastu, do piętnastu radnych. To też wynika z naszych konsultacji z prezydentami miast, którzy uważali, że ta rada jest za za mało liczna, natomiast chcielibyśmy utrzymać pewną zasadę, to znaczy chcielibyśmy, żeby radni byli wybierani z okręgów większych niż jedno miasto, po to, żeby przerwać pewien partykularyzm lokalny, po to, żeby rada i wszystkie organy powiatu metropolitalnego zajmowały się bezpośrednio rozwojem aglomeracji, a nie dochodziło do konkurencji pomiędzy przedstawicielami poszczególnych miast, tak jak ma to miejsce na razie. Mamy też taką, to znaczy uważamy, że konstrukcja powiatu metropolitalnego jest najlepsza, dlatego że pozwala zachować tożsamości i pewne odrębności w tradycjach, w historii poszczególnych miast w aglomeracji śląskiej, ale także w innych aglomeracjach, gdzie powiat metropolitalny byłby zastosowany, natomiast jednocześnie pozwala na przejęcie na szczebel wyżej, na szczebel właśnie metropolii wszystkich kompetencji związanych z zarządzaniem metropolii, z zarządzaniem sprawami ogólnometropolitalnymi. Takie sprawy to jest oczywiście planowanie i zarządzanie siecią dróg o znaczeniu aglomeracyjnym, to są kwestie związane z transportem publicznym, kwestie związane z ochroną środowiska, sprawy związane z promocją regionu, rozumianą jako przyciąganie, zarówno jako przyciąganie wydarzeń kulturalnych i sportowych, ale także promocją wśród inwestorów i poszukiwaniem i tworzeniem nowych miejsc pracy.
Powiat byłby finansowany poprzez udział w podatkach, tak zwaną premię za łączenie powiatów, a także zwolnienie członków powiatu oraz samego powiatu z tak zwanego janosikowego.